Jest.
Jest wszystko? Nic nam nie zatonęło?
Jest basen.
Potem, wiesz co, posprząta potem tatuś troszkę, dobra?
Jest basen.
Pomożesz mi też ze sprzątaniem? Nie wpadnij. Oki. Grill stoi, wszystko stoi.
Możemy... Możemy...
Chodź. Nie wpadnę ci do wody, no coś ty. Przecież jest kawałek jeszcze do wody. Szósta trzydzieści cztery, a wschód mamy o czwarta czterdzieści osiem? To gdzie jest słońce? Co chcesz, co chcesz zobaczyć?
Tutaj światełko.
Świeci, tak. Włączyliśmy światełko w basenie, patrz, a teraz się zmieni na inny kolor. Czekaj, zmienię pilotem na czerwone. Nie wiem, czy widać, chodź bliżej podejdziemy z tamtej strony. O, chodź. Come on.
O, le. Stop.
Red.
Stop.
Red stop oznacza tak, nie wolno jechać.
I wolno.
Co, zmienimy teraz na inny kolor? Może tam widać z przodu.
Możemy spać drogi.
Teraz zmienię kolor na zielony, patrz.
Zielony, możemy green jechać.
Green, green, tak. Green, czyli można jechać.
Tutaj jest green. Może jest buty?
Chcesz skoczyć do basenu?
Nie tylko tam, tylko nogi.
Nogi to come on tutaj. Tam jakieś zabawki zostawiłaś w basenie, Majka.
Ty też musisz robić nogi.
No, siadaj nóżkami, możesz zamoczyć. Jaka woda?
Eee, Lona.
No zielona, ale nie pytam o kolor, czy ciepła, czy zimna?
Green, o, blue.
Blue.
Tutaj robi jeszcze blue.
No i stópki też będziesz miała blue.
Mam blue.
Mhm.
Zmieni się kolor.
Kolor się zmieni.
Zielony, stopęd, niebieski, zielony, stop. I wszystko jest ciemno.